Kiedy przekraczam próg rodzinnego domu w Krakowie, od razu wiem, że coś jest nie tak. Powietrze jest naładowane napięciem, jak przed burzą. Mama uśmiecha się zbyt szeroko, odbierając moją kurtkę, a tata ściska dłoń nieco za mocno. Moja siostra Agnieszka praktycznie drży z podniecenia. Jej oczy przeskakują między rodzicami ze znanym mi od dzieciństwa spiskowym błyskiem. Zosiu, kochanie, tak się cieszę, że przyjechałaś. Mama prowadzi mnie do jadalni, gdzie czeka niedzielny obiad. Jej dłoń naciska na moje plecy z niezwykłą natarczywością. Stół wygląda perfekcyjnie. Najlepsza porcelana mamy, kryształowe kieliszki pojawiające się tylko przy specjalnych okazjach, kompozycja świeżych kwiatów. Cokolwiek to jest, zaplanowali to starannie. Zajmuję swoje zwykłe miejsce naprzeciwko Agnieszki, której uśmiech przypomina mi czas, gdy miała osiem lat i wiedziała, że zaraz wstąpię na poduszkę z buzererem, którą schowała pod moim krzesłem. Tata kroi pieczeń z wprawną precyzją, podczas gdy mama rozdaje ziemniaki, fasolkę szparagową i te bułeczki drożdżowe, które kocham od dzieciństwa. Właśnie wtedy go dostrzegam. Manilowa teczka wsunięta obok talerza taty, jej róg wystaje spod serwetki. Mój żołądek ściska się. Jak tam gabinet? Pyta mama sztucznie wesołym głosem. Nadal pracujesz te szalone godziny? Interesy idą dobrze, odpowiadam krótko, obserwując, jak oczy taty przeskakują w kierunku teczki. Zwiększyliśmy liczbę pacjentów o dwadzieścia procent w tym kwartale. Agnieszka parska cicho. Tyle pacjentów, a taka mała poczekalnia. Ktoś naprawdę powinien poprawić zarządzanie gabinetem. Elementy układanki klikają w mojej głowie. Puzzle, których rozwiązania wolałabym nie znać. Tata chrząka, odkładając widelec z celowym brzękiem o delikatną porcelanę. Zosiu, myśleliśmy o przyszłości twojego gabinetu. Zastyga mi kęs w ustach, jedzenie zmienia się w papier. Mama wskakuje płynnie, jakby to wyćwiczyli. Rodzinne biznesy potrzebują rodzinnego zarządzania, kochanie. Z tatą rozmawialiśmy o tym, jak utrzymać uzdrawiające ręce w rodzinie na dłuższą metę. To nie jest rodzinny biznes, mówię ostrożnie. Zbudowałam go sama. Z naszym wsparciem, odpiera tata, sięgając po teczkę. A teraz Agnieszka ma doskonałą propozycję, która wszystkim przyniesie korzyści. Moja siostra prostuje się w krześle, praktycznie prezeruje się. Opracowałam biznesplan, żeby zostać menedżerką twojej praktyki. Zajęłabym się całą nudną papierkową robotą, podczas gdy ty skupisz się na pacjentach. Pochyla się do przodu, oczy błyszczą. Proszę tylko o dwadzieścia pięć procent udziału w zyskach, co jest naprawdę rozsądne, biorąc pod uwagę całą przyszłą ekspansję, jaką przyniosę. Serce bije mi w uszach. To nie jest zwykły niedzielny obiad, to zasadzka.
Wspomnienia napływają jak fala. Podwójne zmiany w szpitalnej stołówce podczas studiów fizjoterapeutycznych, przesyłanie pieniędzy do domu, żeby pomóc Agnieszce przez pierwszy rok studiów, podczas gdy ja jadłam zupki chińskie w jednopokojowym mieszkaniu z meblami wyrzuconymi na śmietnik. Sesje nauki o północy po czternastogodzinnych praktykach klinicznych. sto osiemdziesiąt siedem tysięcy złotych kredytu studenckiego, który nadal drenuje moje konto każdego miesiąca. Mam już menedżera gabinetu, mówię, zaskoczona spokojem w swoim głosie. Mama macha ręką lekceważąco. Ale Agnieszka to prawdziwy człowiek do ludzi. Pamiętasz, jak oczarowała doktora Kowalskiego na otwarciu twojego gabinetu? Ledwo cię zauważył. Pamiętam. Tak jak pamiętam, że tata zbył moje akademickie wyróżnienia na ukończeniu studiów. Książkowa inteligencja nie buduje praktyk, Zosiu, powiedział, fotografując Agnieszkę w mojej czapce i todze. Pamiętam tymczasową pomoc Agnieszki przy recepcji zeszłego lata, która skutkowała nieautoryzowanymi zniżkami dla jej koleżanek z sorority. Tygodnie, które spędziłam na przepraszaniu pacjentów po jej błędach w harmonogramie, które zostawiły niektórych czekających godzinami, a innych odesłanych całkowicie. Czy mogę zobaczyć, co przygotowaliście? Pytam, kiwając w kierunku teczki. Tata przesuwa ją przez stół z zadowolonym uśmiechem. To już zostało przygotowane przez mojego prawnika. Potrzebuję tylko twojego podpisu. Ja mogę zacząć jutro. Klaszczę w ręce Agnieszka. Mam już pomysły na przedekorowanie twojego gabinetu. Biorę celowy łyk wody, a potem stawiam szklankę precyzyjnie na podstawce. Powolnymi, wyważonymi ruchami sięgam po swoją teczkę leżącą obok krzesła. Zanim przejdziemy do dalszej dyskusji, mówię, jest coś, co powinniście zobaczyć. W ciężkiej ciszy, która następuje, otwieram teczkę z kliknięciem odbijającym się echem jak wystrzał z pistoletu. Pewny uśmiech mojego ojca słabnie, gdy wyciągam skórzane portfolio. To drogie, na które się zdecydowałam po podpisaniu kontraktu z Warszawskim Centrum Medycyny Sportowej. Ciche przypomnienie sukcesów osiągniętych bez ich pomocy. Co to jest? Głos taty drży lekko. Jest to ton człowieka nieprzyzwyczajonego do niespodzianek. Trzy tygodnie temu podpisałam umowę o świadczenie usług zarządzania z polskimi partnerami opieki zdrowotnej, mówię, stukając w górną stronę, gdzie logo korporacyjne rozciąga się po nagłówku. Oni będą zarządzać wszystkimi administracyjnymi aspektami uzdrawiających rąk od teraz. Tata sięga po papiery, marszcząc brwi. Nie możesz podejmować takich decyzji bez konsultacji z rodziną. Właściwie mogę. Przesuwam kolejny dokument w jego stronę. Podkreśliłam sekcję cztery trzy dla waszej wygody. Żadni członkowie rodziny nie mogą być zatrudnieni na stanowiskach zarządzających bez jednomyślnej aprobaty zarządu. Zarząd składa się ze mnie i dwóch partnerów z P P O Z. Twarz Agnieszki robi się szkarłatna. Zrobiłaś to celowo.
Podjęłam decyzję biznesową. Utrzymuję kontakt wzrokowy z siostrą, odmawiając pierwsze odwrócenia wzroku, opartą na poprzednich doświadczeniach. Z mojego portfolio wyciągam teczkę zawierającą skargi pacjentów, wszystkie skrupulatnie uporządkowane według daty. To są z zeszłego lata, kiedy pracowałaś w gabinecie. Nie muszę jej otwierać, grubość mówi wszystko. piętnaście błędów harmonogramowych skutkujących podwójnie zarezerwowanymi salami zabiegowymi. dwadzieścia trzy nieautoryzowane zniżki, w tym osiem dla twoich koleżanek. trzydzieści jeden błędów kodowania rozliczeń, które prawie wywołały kontrolę ubezpieczeniową. Mama wyciąga rękę przez stół, jej palce zatrzymują się tuż przed dotknięciem moich. Zosiu, kochanie, każdy popełnia błędy, gdy się uczy. To nie były błędy uczenia się. Wstaję powoli, znajdując niespodziewaną siłę wgórowania nad moją siedzącą rodziną. To były lekkomyślne błędy popełnione przez kogoś, kto myślał, że zasady jej nie dotyczą. Wyciągam kolejny dokument, ten stworzony przez mojego księgowego. To wyszczególnia czterdzieści dwa tysiące złotych darmowych zabiegów świadczonych dla tej rodziny w ciągu ostatnich trzech lat. Rehabilitacja barku taty, zapalenie powięzi podeszwy mamy, masaże sportowe Agnieszki przed wakacjami nad morzem. Oszołomiona cisza brzmi jak zadośćuczynienie. Ich wyrazy twarzy przechodzą od uprawnionej pewności do niewygodnego szoku. Podczas gdy pokrywałam wasze potrzeby zdrowotne, jadłam zupki chińskie, żeby spłacać kredyt studencki. Pracowałam podwójne zmiany w szpitalnej stołówce, żeby pomóc sfinansować pierwszy rok Agnieszki. Kiedy powiedzieliście, że nie stać was na finansowanie obu naszych edukacji jednocześnie, patrzę prosto w oczy ojca. Spałam na stołach zabiegowych, kiedy nie mogłam sobie pozwolić na czynsz i ubezpieczenie od błędów w sztuce. Mój telefon brzczy wiadomością. Spoglądam w dół, żeby zobaczyć wiadomość od mojej menedżerki gabinetu. Powiedziałaś im już? Czas nie mógłby być lepszy. Przypomnienie, że już nie jestem sama. Moi pracownicy widzieli letnie szaleństwo Agnieszki, zostawali po godzinach, żeby naprawić jej błędy, podczas gdy ona publikowała zdjęcia na Instagramie z happy hourów na dachach. Oni znają prawdę o dynamice rodziny Nowaków. Mój mentor ostrzegał mnie lata temu, że rodzina i biznes mieszają się jak olej z wodą. Mówię, pamiętając zmartwiony wyraz twarzy doktor Zimnej, kiedy znalazła mnie płaczącą w magazynie po tym, jak tata przegapił wielkie otwarcie mojego gabinetu. Powinnam była wcześniej posłuchać. Zbierze swoje dokumenty z celową precyzją, wsuwając je z powrotem do portfolio w dokładnej kolejności, w jakiej będą potrzebne, jeśli ta rozmowa się zaostrzą. Metodyczny ruch mnie uspokaja, tak jak gdy organizuję sprzęt do zabiegów przed trudną sesją z pacjentem. Możemy negocjować. Głos taty stracił autorytatywny ton, zastąpiony przez ten, którego używa, kiedy interes zaczyna się wymykać.
dwadzieścia procent zamiast dwudziestu pięciu. Okres próbny. Zamykam portfolio z trzaskiem. Mój gabinet to nie wasza skarbonka, to moja kariera. Ręka mamy leci do gardła. Dramatyczny gest, który doskonaliła przez lata rodzinnych konfliktów. Nigdy nie myślałam, że postawisz biznes przed rodziną, sze, szepce. To stwierdzenie wisi między nami, ujawniając wszystko, co jest nie tak z ich perspektywą. W ich umysłach mój sukces istnieje po to, żeby im przynosić korzyści. Mój gabinet przedstawia nie moje osiągnięcie, ale ich szanse. Nie stawiam biznesu przed rodziną, odpowiadam, mój głos bardziej pewny niż czuję się w środku. Stawiam granice przed wyzyskiem. Agnieszka odsuwa się od stołu, jej krzesło skrzeczy o podłogę. Zawsze byłaś taka dramatyczna, Zosiu, zachowując się, jakbyś wszystko robiła sama, kiedy zawsze cię wspieraliśmy. Wspieraliście mnie, unoszę brew. Kiedy dokładnie? Czy to było podczas mojego ukończenia studiów, kiedy tata robił zdjęcia tobie w mojej czapce i todze? Czy kiedy mama powiedziała doktorowi Kowalskiemu, że jestem tylko medyczną osobą na otwarciu własnego gabinetu? Wspomnienia wypływają jak bąbelki powietrza w wodzie. Szybkie, ostre, niemożliwe do zatrzymania, gdy już zaczynają się pojawiać. Pamiętacie moje dwunaste urodziny, kiedy dostałam kartkę, podczas gdy Agnieszka otrzymała nowy rower? Albo ceremonię maturalną, gdy byłam najlepsza w klasie, a żaden członek rodziny nie przyszedł, bo Agnieszka była przeziębiona? Zapiam swoją teczkę. Wasze wsparcie zawsze było rzucająco w oczy nieobecne, kiedy miało znaczenie. Tata także teraz wstaje, jego wzrost już nie jest tak onieśmielający jak w dzieciństwie. Zmieniłaś się, Zosiu. Sukces uczynił cię zimną. Nie. Spotykam jego spojrzenie bez mrugnięcia. Sukces uczynił mnie widoczną, a wy nie wiecie, co robić z córką, której nie możecie ignorować. Podnoszę teczkę z krzesła, zaskoczona tym, jak lekka się wydaje w porównaniu z ciężarem, który niosłam przez lata. Po raz pierwszy od wejścia do ich domu biorę głęboki oddech, który nie boli w klatce piersiowej. Sama się wyprowadzę. Odwracam się w kierunku drzwi, potem zatrzymuję się. Aha, i zaczynając od przyszłego miesiąca, zabiegi dla rodziny będą rozliczane według standardowych stawek. Nasz program charytatywny jest zarezerwowany dla pacjentów, których nie stać na opiekę, a nie tych, którzy po prostu wolą nie płacić. Za mną słyszę szokujący wdech mamy, przekleństwo taty pod nosem i teatralne szlochanie Agnieszki. Ale po raz pierwszy ich reakcje nie ciągną mnie z powrotem do znajomego tańca ustępstw. Wychodzę na wieczorne powietrze, gdzie mój telefon brzszczy kolejną wiadomością od menedżerki gabinetu. Wszyscy jesteśmy z tobą. I po raz pierwszy w życiu naprawdę w to wierzę.
Tego wieczoru w moim mieszkaniu w Warszawie wspomnienia wracają falami. Moje dwunaste urodziny przypadają na wtorek w kwietniu, niezwykły tylko ze względu na sprawdzian z matematyki, który zdałam celująco, i pojedynczą kartkę podpartą o moją miseczkę z płatkami tego ranka. Dwa tygodnie później Agnieszka kończy dziesięć lat i otrzymuje błyszczący turkusowy rower ze wstążkami na kierownicy i wiklinowym koszyczkiem do zbierania sąsiedzkich skarbów. Obserwuję z naszego ganku, jak okrąża podjazd, nasze rodzice klaszczą z każdym chwiejnym okrążeniem. Zosiu, zrób zdjęcie swojej siostrze, woła tata, rzucając mi swoim aparatem. To kamień milowy. Później, pomagając mamie z naczyniami, gdy okruszki tortu urodzinowego nadal pokrywają kuchenny stół, pytam: pamiętasz, kiedy dostałam swój pierwszy rower? Zatrzymuję się, gąbka zawieszona w powietrzu. Byłaś praktycznym dzieckiem, Zosiu. Zawsze chciałaś książki. Ale nie chciałam. Przez trzy kolejne lata okrążałam rowery w katalogach. Ukończenie liceum przynosi akademickie wyróżnienia. Najlepsza w klasie, medal za nauki ścisłe, pełne stypendium naukowe na Uniwersytet Warszawski. Aula brzmi od dumnych rodziców ściskających bukiety i aparaty. Moi pojawią się siedem minut po moim przemówieniu, wsuwając się na tylne rzędy siedzeń, gdy wracam na swoje. Korki były straszne, szepce mama, gdy mnie później znajdują z pustymi rękami. Ale jesteśmy tutaj na recital taneczny Agnieszki wieczorem. Przyjdziesz, prawda? Wzorzec powtarza się przez studia. Moje listy dziekańskie przychodzą pocztą do naszego rodzinnego domu, podczas gdy pracuję podwójne zmiany w szpitalnej stołówce. Koperty pozostają nieotwarte na kuchennym blacie przez tygodnie. Kiedy wreszcie nadchodzi ukończenie szkoły fizjoterapii, stoję sama po ceremonii, aż Agnieszka macha z drugiej strony dziedzińca. Tu jesteś, chwyta moją czapkę absolwenta. Tata chce zdjęcia ze mną w tym. Przez dwadzieścia minut obserwuję, jak rodzice fotografują moją siostrę noszącą moją ciężko zarobioną czapkę, odwróconych plecami do moich sznurów wyróżnień i dyplomu ściśniętego w moich rękach. Książkowa inteligencja nie buduje praktyk, Zosiu, mówi tata później, zwracając moją czapkę bez patrzenia mi w oczy. Cztery lata po ukończeniu studiów pochylam się nad laptopem o północy, gabinet ciemny za wyjątkiem światła w moim biurze. Zestawienia kredytów wpatrują się z ekranu. Pozostało sto osiemdziesiąt siedem tysięcy złotych, miesięczne płatności większe niż mój czynsz. Tymczasem właśnie przelałam tysiąc dwieście złotych Agnieszce na jej tymczasowy kryzys mieszkaniowy po jej czwartej zmianie pracy w ciągu dwóch lat. Moje własne mieszkanie pozostaje umeblowane znajdkami z ulicy, stolik do kawy o nierównych nogach, sofa, która lekko pachnie poprzednimi właścicielami bez względu na to, ile ją czyszczę.
Dźwięk burczenia w moim żołądku odbija się echem w pustym gabinecie. Głos kierownika banku nadal brzmi mi w uszach z porannego spotkania. Bez poręczyciela lub dodatkowego zabezpieczenia, pani Nowak, po prostu nie możemy zatwierdzić tej pożyczki na rozszerzenie działalności. Przytaknęłam grzecznie, chowając list odmowy obok pozostałych w swojej torbie, nie wspominając, że moi rodzice odmówili poręczenia, ale kupili Agnieszce nowy samochód w poprzednim miesiącu, bo potrzebuje niezawodnego transportu na rozmowy o pracę. Stół zabiegowy staje się moim łóżkiem tej nocy. Zwijam się na pokrytym papierem winylu, owijając się kocem dla pacjentów po szesnastu godzinach zabiegów następujących jeden po drugim, po których następuje papierkowa robota ubezpieczeniowa. Pół roku później, kiedy uzdrawiające ręce fizjoterapia wreszcie otwiera się w swojej własnej przestrzeni, nie tylko wynajmowanym pokoju w czyimś gabinecie, rodzice wpadają na piętnaście minut między baby shower Agnieszki a rezerwacją na kolację. Ładnie, mówi mama, spoglądając na zegarek. Jak prawdziwy gabinet lekarski. Tata zerka na moje oprawione referencje. Tylko pamiętaj, zawsze chodzi o ludzi, a nie o dyplomy. Wychodzą przed rozpoczęciem małego przyjęcia, przegapiając toast szampanem od mojego trzechosobowego personelu i zdjęcie przecinania wstążki dla lokalnego czasopisma biznesowego. Lato, w którym Agnieszka postanawia pomóc przy recepcji, staje się profesjonalną koszmarem. Jej koleżanki otrzymują nieautoryzowane zniżki, podczas gdy regularni pacjenci odkrywają, że ich wizyty zostały przełożone lub całkowicie odwołane. Formularze ubezpieczeniowe piętrzą się nieprzerobione, aż do późnych godzin nocnych, gdy odkrywam je wpychane w szuflady biurka. Były takie nudne, wyjaśnia Agnieszka, gdy zostaje skonfrontowana. Poza tym to tylko starzy ludzie z N F Z, nie mają nic ważnego do roboty. Po jej odejściu spędzam tygodnie na osobistych telefonach do każdego dotkniętego pacjenta, odbudowując zaufanie jedno przeprosiny za razem. Punkt zwrotny nadchodzi niespodziewanie podczas spotkania z regionalnym przedstawicielem N F Z. Surowa kobieta po drugiej stronie mojego biurka odrzuciła nasze poprzednie trzy wnioski o rozliczenia. Pani Nowak, pani dokumentacja po prostu nie spełnia naszych standardów dla... Przesuwam teczkę przez biurko, przerywając jej wyćwiczoną odmowę. To są poprawione protokoły, które opracowałam specjalnie odpowiadając na państwa wytyczne. Każdy kod zabiegu skojarzyłam z państwa najnowszym podręcznikiem. Jej brwi unoszą się, gdy przewraca skrupulatnie opisane strony. Zrobiła to pani sama? Każdej nocy przez trzy tygodnie. Jej ocena jest bezpośrednia. Większość świadczeniodawców tylko się kłóci albo się poddaje.
Trzy dni później N F Z zatwierdza całe nasze zaległości w roszczeniach. W ciągu miesięcy skierowania lekarskie wzrastają, gdy rozchodzi się wieść o naszej wyjątkowej dokumentacji i wynikach. Pierwszy zyskowny miesiąc nadchodzi po dwóch wyczerpujących latach. Wpatruję się w oprogramowanie księgowe późną nocą, weryfikując liczby trzy razy, zanim pozwolę sobie uwierzyć. Nikt nie jest tam, żeby świętować ze mną, ale po raz pierwszy cisza czuje się jak siła, a nie porzucenie. Uświadamiam sobie coś głębokiego, zamykając tego wieczora gabinet. Moja niewidzialność stała się moją supermocą. Podczas gdy moja rodzina skupiała się na uroku i społecznych koneksjach Agnieszki, ja zbudowałam coś solidnego w cieniu. Dziś stoję przy obrazowym oknie mojego rozszerzonego gabinetu, obserwując, jak popołudniowe światło maluje złote akcenty na warszawskiej linii horyzontu. Minął rok od tego pamiętnego niedzielnego obiadu, a widok przede mną odzwierciedla przemianę wewnętrzną. Poczekalnia tętni działalnością, w wyraźnym przeciwieństwie do ciasnej przestrzeni, gdzie zaczynałam. Teraz pacjenci siedzą w wygodnych fotelach pod oprawionymi nagrodami za służbę społeczną, które dołączyły do mojej oryginalnej licencji biznesowej na ścianie. Lista oczekujących na nowych pacjentów rozciąga się na dwa miesiące. Świadectwo reputacji, którą zbudowaliśmy. Mój telefon brzczy wiadomością od Kasi, mojej najbliższej przyjaciółki i liderki naszej grupy wsparcia profesjonalnych kobiet. Gotowa na dziś wieczór? Twoja kolej na opowiadanie. Trzepot nerwowości tańczy w moim żołądku. Dziś wieczór po raz pierwszy publicznie opowiem całą swoją podróż, włączając zmagania rodzinne. Ta myśl jednocześnie mnie przeraża i wyzwala. Wieczorne słońce rzuca długie cienie, gdy przybywam do domu Kasi na nasze miesięczne spotkanie. W przeciwieństwie do jadalni moich rodziców z jej opresyjną formalnością, ta przestrzeń huczy autentyczną rozmową. Moja wybrana rodzina kolegów i przyjaciół przekazuje potrawy rodzinnie, ich śmiech kojący balsam. Za Zosię! Elżbieta podnosi kieliszek, która nauczyła nas wszystkich, że stanie na swoim to nie egoizm, to konieczność. Kiedy oklaski rozchodzą się wokół stołu, myślę o stypendium, które ustanowiłam dla studentów fizjoterapii z trudnych środowisk, warsztacie wyznaczania granic, który poprowadzę w przyszłym miesiącu i jutrzejszym uruchomieniu naszego specjalistycznego programu rehabilitacji przedsionkowej. Gdy kolacja się kończy, wychodzę na tylny taras Kasi. Góry wznoszą się majestatycznie na horyzoncie, stałe i nieporuszone, podobnie jak granice, które nauczyłam się utrzymywać. Wyglądasz spokojnie, mówi Kasia, dołączając do mnie. Jestem, oddycham głęboko. Wreszcie rozumiem, że mogę leczyć swoich pacjentów, nie poświęcając siebie w procesie.
Jutro będę leczyć starszego mężczyznę z taką samą opieką, jaką kiedyś rozrzutnie darzyłam członków rodziny, którzy brali bez wdzięczności. Różnica polega na tym, że spojrzy mi w oczy i powie dziękuję, a ja będę wiedziała, że zostałam zauważona. Jestem Zofia Nowak, szepczę do gór, i leczę ludzi, którzy cenią to leczenie. Jeśli podobają wam się takie historie o prawdziwych rodzinnych dramatach i stawianiu granic, zasubskrybujcie kanał Historie z Życia. Codziennie nowe opowieści, które poruszą wasze serca i pokażą, że nigdy nie jest za późno na odzyskanie kontroli nad własnym życiem.